Cześć, witam na kanale Siedliskowy i zapraszam na kolejny odcinek. Kolejny dzień prac remontowych. Dzisiaj będę szpachlował gipsem szpachlowym tą ścianę. Ta ściana i sufit jest już zaszpachlowane. No a tutaj tą ścianę też będę szpachlował gipsem. Na razie ją zagruntowałem. Do szpachlowania używam gipsu szpachlowego marki Dolina Nidy. No i powiem Wam, że jest rewelacyjny. Bardzo dobrze się nim pracuje, no i jest wydajny. Tutaj mam półtora worka. No i czas brać się do roboty. Ściana już zaszpachlowana. A teraz biorę się za spoinowanie płyt karton gips. Kilkanaście minut pracy i tyle już jest zrobione. Do spoinowania zostały trzy łączenia. Tutaj te pionowe, no i między płytą a sufitem. Robota idzie bardzo dobrze. Płyty już zaspoinowane. Tak to wygląda. A teraz biorę się za szpachlowanie tej ściany. No i mamy kolejny dzień. Łączenia płyt są już prawie suche. Szpachlowanie tej ściany zaczynam od narożnika.
Gips szpachlowy mam już rozmieszany. No i zabieram się do roboty. Narożnik zaszpachlowany. No i teraz biorę się już za ścianę i szpachluję od narożnika do prawej strony. Tyle już zrobione. Wychodzi fajnie równo. Mam nadzieję, że jedno szpachlowanie wystarczy. No a zresztą i tak planuję tutaj na to jeszcze położyć gładź i wszystko idealnie wyrównać. Pół godziny później ściana tak już wygląda. A teraz muszę rozmieszać kolejne wiaderko gipsu szpachlowego. Mamy już październik, a w tunelu foliowym pomidorki jeszcze są. Zobaczymy, czy dojrzeją. No a tutaj powoli trzeba się szykować do zbiorów. Tak myślę, że 2 tygodnie wykopię marchew, buraczki, selery. No i tak teraz w moim ogrodzie wygląda. Kwiatki jeszcze kwitną. Tutaj sałata, pory. No a tutaj przygotowałem już grządkę na czosnek. Tutaj też jeszcze są pomidorki.
Truskawki. No nic, kończy się powoli sezon ogrodniczy. Tutaj marchewka. No i tutaj też mam jeszcze pomidory. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Cześć. Do następnego razu.